Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy na luty 2024 roku dla zodiakalnych byków. Oczywiście jest to czytanie nie tylko dla byków słonecznych, ale także osób, które w znaku byka mają planety osobiste, czyli Księżyc, Merkurego i Wenus oraz ascendent. Ten horoskop będzie wtedy pełniejszy, bo to jest horoskop ogólny, więc wiadomo, że nie wyczerpuje wszystkich tematów dla każdej osoby, bo każdy jest w innej sytuacji. Mamy planety w różnych znakach. Natomiast jeżeli ktoś chciałby indywidualny horoskop, to proszę o kontakt. A tymczasem zobaczymy, co dla byka. W lutym na spodzie mamy pazia kielichów. Zobaczymy, czy ta energia się powtórzy również w rozkładzie. Wy w tym miesiącu świat. <clears throat> Wyzwania dla Was. Szóstka kielichów. Przyczyna obecnej sytuacji. Piątka kielichów. Być może za kimś tęsknicie. Co było w przeszłości? Siła. O czym myślicie? Królowa kielichów. Co w najbliższym czasie? Dwójka buław. Wasze nastawienie. I to jest wasza karta, kapłan. Wasze otoczenie, dwójka kielichów. Cóż tu się będzie działo? Czego nie widać? Czwórka kielichów. Jejku, ile tu emocji jest w tym miesiącu. Takie w ogóle nie dla byka to jest naprawdę. I rydwan to też jest karta tak naprawdę, są dwie karty raka. Tak więcej wody, czyli emocji. Dobra, troszeczkę przesunę te karty, żeby było widać cały rozkład. Chyba średnio mi się to udało. Okej. Dobra, no to lecimy. W centrum macie świat. Karta świata mówi o tym, że się kończy jakiś cykl, jakiś etap, że otwierają się nowe możliwości, bo nowe możliwości mogą się otworzyć wtedy, kiedy mentalnie coś zakończymy i pozwolimy odejść staremu, że tak powiem. Jeśli stare odchodzi, robi miejsce dla nowego, a wiadomo, że wtedy dopiero poczujecie, że macie wpływ na coś, że to nie jest tak, że was coś albo ktoś trzyma w przeszłości. Czego dotyczy w waszym przypadku ta karta świata?
Jakiegoś układu, jakichś ustaleń, jakiegoś dużego przedsięwzięcia. Coś, co było ważne dla Was, tak przełożę to na język taki codzienny, życiowy, coś, co było dla Was ważne. Coś, co w jakiejś sprawie się umawialiście na coś, to się kończy. To mogą być różne rzeczy. To może być koniec pracy, to może być koniec związku, to może być koniec jakiegoś projektu, bardzo różne rzeczy. Ale tak jak powiedziałam, natura nie znosi próżni i zawsze to, co z naszego życia znika, jest zastąpione przez coś nowego. Co jest dla Was wyzwaniem? I teraz tak, aż 1, 2, 3, 4, 5, aż 6 kart tutaj jest z żywiołu wody, czyli z emocji, z uczuć. To jest bardzo nie wasza energia, to jest, wy jesteście ziemią, wy lubicie stałość, stabilność, wy lubicie pewność, a tutaj tyle emocji. Zobaczmy, jak się z tym czujecie. W każdym razie karta szóstki kielichów jest kartą sentymentów, wspomnień, wracania do przeszłości, tęsknoty, dzieciństwa, przeszłości, wspomnień, chyba już mówiłam, takiego tkwienia w przeszłości. Jeśli to są po prostu tylko wspomnienia, które są sentymentalne, miłe, to okej, ale jeżeli to was trzyma i blokuje, to już nie jest fajne. Zobaczcie. Kolejna zresztą karta z żywiołu wody, bo to jest z kolei skorpion. Tutaj mamy raka. Tutaj jest kwestia zakończenia tego, ale takiego świadomego, dokończenia jakiegoś procesu, który ma się dokończyć, ma się dokonać. Ta sytuacja już nie jest aktualna w waszym życiu. Karta śmierci mówi, że świadomie dojrzewamy do jakiejś transformacji. Że to jest bardzo już taka gotowość nasza. Zobaczcie, co jest przyczyną tego. Płacz, łzy, żal za przeszłością, to was trzyma. To was trzyma tutaj i nie możecie ruszyć z miejsca. A w karcie piątki kielichów jest taka, bo w zasadzie każda karta zawiera jakąś wskazówkę. Jest taka wskazówka, żeby nie skupiać się na przeszłości, tylko spróbować zobaczyć jakąś perspektywę na przyszłość. Więc tutaj te żale, no i zobaczcie, to jest cały czas to tu. Tyle kart kielichów to ja po prostu aż niewyobrażalne, żeby u byka było. To jest kolejna karta Królowej Kielichów, która jest tutaj. To jest karta osoby kochającej, osoby oddanej, osoby poświęcającej się. To jest karta matki, opiekunki, osoby, która, jak to kiedyś usłyszałam, ostatnią koszulę by z siebie ściągnęła, bo to jest archetypowo tutaj to jest rak.
Więc taka oddana, wszystko by oddała, ale jakby sama z tego wszystkiego no, została w takim miejscu, tak? Więc jakby to jest przyczyna tego, że gdzieś tam, no użyję tego słowa, poświęcaliście siebie. Co było w przeszłości? Siła. No właśnie, ale ta siła w jakimś zawieszeniu jest. Jesteście silnym znakiem. Byki są znakiem zdecydowanym, twardo stojącym nogami na ziemi, pracowitym i tak dalej. Natomiast wasza siła została odwieszona na kołek, czyli staliście się właśnie tacy sentymentalni, żyjący gdzieś przeszłością i zapomnieliście o tym, jaką macie w sobie moc. To jest w zawieszeniu. Natomiast ten czas jest wam potrzebny. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu i co przychodzi, jest nam potrzebne po to, żeby wyciągnąć z tego wnioski, wyciągnąć z tego lekcje, żeby się czegoś nauczyć. O czym myślicie, Królowa Kielichów? Sąd. No powiem tak, tu mogą być różne rzeczy, bo karta sądu oznacza powroty jakieś. To też jest karta, która mówi o tym, że ktoś może wracać, że przeszłość do nas wraca, że się dobija w takim sensie, że mamy się tym zająć. Tak samo ta karta to jest karta relacji karmicznych. Więc z relacjami karmicznymi nie jest tak łatwo, że mówię, dobra, żegnaj i już, tylko to nas trzyma, bo my mamy coś do przerobienia przy osobach, z którymi jesteśmy w relacji karmicznej. I tutaj jest po pierwsze to. Natomiast karta sądu, w tej talii akurat, która pierwsza tutaj jest położona, ona się nazywa Zmartwychwstanie. I to znaczy, że odżywacie, że jakby nabieracie nowych sił. Natomiast może być tak, że odżywają też uczucia, odżywają emocje, więc jakby musicie sobie sami odpowiedzieć, o co chodzi u was. Jesteście gdzieś tam na jakimś rozdrożu. Ja bym powiedziała tak, między przeszłością a przyszłością. Jeszcze to jest taki czas, kiedy jakieś rozterki, jakieś wahania wami tutaj kierują. Jeszcze nie wiecie, w którą stronę zmierzać. Zobaczcie, znowu się karta kielichów pokazała. To jest ewenement, żeby tyle kart kielichów było i to u znaku ziemskiego. Albo w ogóle w jakimś jednym czytaniu, żeby było tyle kart z jednego żywiołu, w tym wypadku z żywiołu wody. Tu chodzi o to, co zrobić, jak się zachować, jak myśleć, jeżeli jesteśmy odrzucani, odtrącani, albo druga opcja, co zrobić? Zwracać uwagę na tą osobę, rozmawiać z nią, czy po prostu powiedzieć, w ogóle ja już nie zwracam na ciebie uwagi, w ogóle nie patrzę w twoją stronę, bo to jest energia tej karty. Ta osoba, czyli, no bo mówię, to jest ta sama karta, ona nie patrzy w ogóle na to, co przychodzi tutaj do niej z zewnątrz, z wszechświata. Ona jest skupiona na tym.
Więc wasze dylematy dotyczą tego, czy wziąć coś od kogoś, czy nie, czy pójść na jakąś propozycję, czy nie, czy po prostu powiedzieć, wiesz co, daj sobie spokój, bo to jest karta focha takiego, w ogóle nie rozmawiaj ze mną, tak? Też. Wasze nastawienie kapłan i pustelnik. Oba znaki ziemskie, to jesteście wy, czyli byk, pustelnik to jest panna, czyli znaki ziemi. I tutaj już powiedziałabym, że widzę dla was nadzieję. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wy stoicie twardo na ziemi w swojej energii, a te emocje was tak jakoś rozmiękczają, bo to nie jest wasze, tak? Po prostu to jest takie dla was dosyć obce. To znaczy, to nie o to chodzi, że znaki ziemskie nie mają emocji, tylko chodzi o to, że tutaj jest tego tak dużo, że ta woda was po prostu rozmiękcza, tą ziemię i się robi z tego, wiecie, co się robi, jak się dużo wody spada na ziemię. Takie błoto się robi. Więc wy tutaj chyba chcecie stanąć z powrotem twardo na nogach, mam nadzieję. Ale z otoczenia dwójka kielichów. Więc bardzo możliwe, że ktoś tutaj, no może to może być ta osoba z przeszłości, która tu się pokazuje, może do was próbować się odezwać, może do was wracać i tak dalej. Chociaż przy tej karcie akurat się pokazała Królowa Monet, a to jesteście raczej wy. Natomiast Królowa Monet jest też matką, żoną, opiekunką, jest strażniczką domowego ogniska, więc może te klimaty domowe, które się tutaj pokazały, tutaj gdzieś ktoś chce przywracać, ktoś chce aranżować, tak to wygląda. No ale tak jak powiedziałam, czwórka kielichów, osoba, która nie zwraca na nas uwagi, to może być mężczyzna, silny, dojrzały, to może być ktoś, z kim się liczymy, to może być ktoś, kto ma coś do powiedzenia, bo to jest król buław. Może być to pracodawca, może być to partner, ale no tak jak powiedziałam, wy możecie nie chcieć już w ogóle w stronę tej osoby patrzeć, wy już w ogóle zapomnieliście o tym, że mieliście tam pracę, że mieliście taką osobę, znaliście, tak, a ta osoba może się tutaj pokazywać, więc jakby tu może być tak, że już wy już nie będziecie chcieli. Wy będziecie chcieli, uwaga, ruszyć do przodu. Ale muszę tutaj cofnąć się do tej karty. W dwójce buław i w rydwanie są dwie drogi, w prawo albo w lewo. I dopiero wtedy ruszymy z miejsca, kiedy będziemy wiedzieli, w którą stronę chcemy iść, czy w prawo, czy w lewo. Bo jeżeli każde będzie ciągnęło w swoją stronę, ten koń w prawo, ten koń w lewo, no to nie ruszymy. A wy macie ruszyć i macie, zobaczcie, pierwsza i ostatnia karta to jest karta świata. Wy macie zdecydować, coś kończę, już do tego nie wracam. Lub nie kończę i wracam. To jest wasza decyzja, w którą stronę wy pójdziecie.
To nie jest decyzja kart, to nie jest absolutnie moja decyzja, tylko to jest decyzja należąca do Was. Kończę coś, czy nie kończę? Czy zamykam jakiś etap, czy nie? A tu jest tyle sentymentów i tyle karmy do przerobienia. No tak oczywiście umownie używam tego słowa karma w takim sensie, że lekcje do odrobienia, coś do zrozumienia, że po prostu jak nie ruszycie z miejsca teraz, to to będzie się ciągnęło, tak? Więc od Was zależy kiedy. Czasem może potrzeba dłużej pomyśleć, poczuć to, pobyć w tym. Czasem krócej. Tak jak powiedziałam, decyzja wasza. Jaka rada dla was na luty? Rycerz mieczy. No, rycerz mieczy to się nie zastanawia akurat. Rycerz mieczy to pędzi po prostu na oślep. To też nie jest dobra rada, żebyście wy, którzy nie jesteście w energii powietrza, absolutnie nie, żebyście nagle zaczęli pędzić i robić coś wbrew własnej woli. Żebyście robili coś, co nie jest zgodne z wami. Rycerz mieczy jest tak naprawdę, ta karta jako rada mówi, żeby tak nie tak za ostro, bo można się po prostu potknąć w tym rozpędzie. Więc tu zobaczcie, jakie skrajności są. Albo stoicie w miejscu, albo jak już to nie, ja pędzę, tu lecę, zaczynam nowe życie. Nie. Tu chodzi o to, żeby złapać równowagę. O to chodzi. Bo rycerz miecz jak się tak rozpędzi, to on impulsywnie bardzo działa. A tu nie o to chodzi, żebyście działali impulsywnie, tylko w zgodzie ze sobą. I tego Wam życzę. Życzę Wam dobrego miesiąca, spokoju, radości, zadowolenia. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.